Przed wakacjami, kiedy byłam w kontakcie z Anią, wiedziałam, że no, są jakieś kłopoty i chciałam nawet, żeby przyjechała do mnie z dziewczynkami, żebyśmy się spotkały. Natomiast nie wiedziałam, że one bezpośrednio dotyczą naszej pracy. Kwestia mobbingu jest jednym z najcięższych zarzutów i najpoważniejszych, jakie mogą paść w korporacji. W takiej um, odpowiedzialnej korporacji jak nasza, y, amerykańskiej w dodatku, y, no taki zarzut nie może pozostać bez odpowiedzi, jest traktowany z najwyższym priorytetem i tak też został odpowiednio właśnie zaadresowany. No cóż, no mogę tylko powiedzieć, że osoba, która doznała mobbingu, jest w tym procesie po prostu od samego początku sama, no bo ona musi niejako opowiedzieć całą historię i tutaj nikt z nas nie mógł jej towarzyszyć, nie mogliśmy być włączeni do tego. To jest naprawdę od początku do końca prywatna i poufna sprawa osoby zainteresowanej, więc naprawdę dowiedzieliśmy się wszyscy z prasy. No cóż, no mogę powiedzieć, że jest mi niezwykle przykro, naprawdę. Ania widocznie mówi to, co czuje, to jak odebrała całą tą historię. Naprawdę niewiele więcej mogę na ten temat powiedzieć. Ania wie, że może liczyć na moje wsparcie. No, a my, osoby, które zostały w tym programie, nie, <laughs> musimy się konfrontować właśnie z takimi pytaniami. Jest nam na pewno niezręcznie i niekomfortowo, ponieważ nas to nie dotyczy. Nikt z nas, którzy pracują w Dzień Dobry, no nie ma takiej historii. Jesteśmy zachęcani regularnie do tego, żeby gdyby coś się takiego działo, żeby o tym informować się przełożonych. Tak więc no, ta sprawa została absolutnie potraktowana odpowiedzialnie, z należytą powagą i, i odpowiedzialnością. Także no, mnie to nigdy nie spotkało. Przykro mi jeszcze raz, tyle mogę powiedzieć.
A czy miała Pani okazję już po tym wyznaniu Ani Wendzikowskiej się z nią jakoś skontaktować, zapytać, jak ona się teraz czuje i tak dalej?
Tak, no Ania, byłyśmy w kontakcie latem, powiedziała, że jej decyzja o odejściu z programu jest nieodwołalna. Pytałam ją, czy na pewno, bo właściwie no, jeżeli ta, ta sprawa teraz już ujrzała światło dzienne, jeżeli osoby odpowiedzialne już nie pracują w naszej stacji, no to właściwie mogłaby ewentualnie pociągnąć ten projekt dalej, ale no, nie chciała. Tak więc no, to są jej, jej decyzje i tutaj nikt nie może jej do niczego namówić. Z tego co wiem, Ania buduje swoją drogę, ma swoje pomysły, zawsze miała dużo energii, więc...